A my, drodzy Państwo, wracamy po krótkiej przerwie. Z nami już Małgorzata Wiśniewska-Wilk, prezes Czarnych Bytom.
Dzień dobry.
Jeden z najbardziej utytułowanych klubów judo w Polsce. Ja pamiętam olimpiadę jeszcze w Atlancie, niesamowitą olimpiadę, gdzie zdobywaliśmy również medale w judo. Tutaj pierwsze podstawowe pytanie. Jak to się stało, że wróciła Pani tak naprawdę do Polski i objęła stery w klubie bytomskim, tak naprawdę legendarnym, bo to warto podkreślać.
Tak, w legendarnym klubie, który założył mój ojciec w sześćdziesiątym szóstym roku i prowadził czterdzieści osiem lat. Po jego śmierci wiceprezes został prezesem, następnie były kolejne wybory i w pewnym momencie zadzwoniono do mnie i zaczęto mnie przekonywać, żebym wróciła, że w klubie powinno się dziać lepiej. I nie, nie chciałam za bardzo tego robić, ponieważ miałam ułożone życie, trzydzieści lat w Niemczech, ale postawiłam wszystko na głowie, <laughs> całe moje dotychczasowe życie i wróciłam. I jestem bardzo szczęśliwa, czego nie przypuszczałam. Prowadzę ten klub z wielką radością.
Co jest takiego niesamowitego w judo?
Judo to jest niesamowita, niesamowita dyscyplina. Po pierwsze, przez UNESCO uznana jako najlepszy sport dla dzieci i młodzieży w wieku cztery do dwudziestu jeden lat. Jest to świetna ogólnorozwojówka. Ja zawsze mówię, że dzieci nie muszą cały, zawsze trenować judo. Mogą zacząć od judo i potem kontynuować, odnajdować się w innych dyscyplinach. Natomiast judo jako początkowy sport jest idealny. Dzieci uczą się tam dyscypliny, uczą szacunku do przeciwnika, uczą się też odwagi. One są potem odważne. Dziecko, które zaznało judo, idzie przez świat zupełnie inaczej niż, niż inne dzieci, ponieważ jest przyzwyczajone do kontaktu cielesnego, jest szybkie i przede wszystkim też uczą się tego szacunku, szacunku do przeciwnika, szacunku do trenera. Schodząc z maty muszą się ukłonić, wchodząc muszą również się ukłonić. To jest dyscyplina, którą ciężko jest zobaczyć dzisiaj na ulicy.
Osobiście jest Pani też po ciężkich przejściach, ciężkiej chorobie i to właśnie sportowy duch pomógł Pani przetrwać?
Właściwie to muszę przyznać, że brzmi to niesamowicie, ale moja choroba to jest najlepsze, co mi się w życiu przytrafiło. Teraz czasem to mówię, bo mogą mi inni ludzie zazdrościć dystansu do życia, radości z życia i doceniania tego, że żyję. I sport może na początku nie, ponieważ musiałam dojść do siebie przez dłuższy czas, natomiast teraz oczywiście ja też bardzo lubię sport, lubię inne dyscypliny i też staram się uprawiać sama sport. Jest to dla mnie bardzo istotne, żeby być jako prezes wysportowaną i, i zadbaną i szczupłą.
A wracając do klubu, co zmieniła kobieca ręka w tym klubie?
Ja myślę, że trochę klub jest prowadzony z, z większą miłością. Mężczyźni tego nie potrafią. Ja naprawdę uwielbiam te dzieci, słucham ich, jeżeli przyjdą i mówią o problemach, mówią o radościach, przynoszą mi prezenty, które same narysują, przychodzą po cukierki czasami, także bardzo, bardzo ciepło prowadzę klub. Niemniej jednak potrafię być ostra i potrafię podejmować nie dla każdego przyjemne decyzje.
Medale olimpijskie, medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy w rozmaitych kategoriach wiekowych. Wy tych medali, pucharów macie całą furę.
Tak. Tak, mamy non-stop nowe. Teraz w weekend były, był Puchar Europy i zdobyliśmy medal złoty, srebrny i brązowy. Ten klub jest na wyjątkowo wysokim poziomie na skalę europejską. To jest bardzo profesjonalny klub, który ma szesnastu trenerów. Naprawdę zarządzany jest w dobry sposób, uważam, bo nie robię tego ja sama, tylko mam również dyrektora sportowego, Pawła Zagrodnika, olimpijczyka, który zajmuje się kwestiami sportowymi, ponieważ na tym się mniej znam i potrzebowałam fachowca.
A jak jest to właśnie w Pani życiu? Trudno było połączyć zarządzanie firmą jeszcze w Niemczech z tym, żeby właśnie prezesować legendarnym Czarnym Bytom?
Oczywiście tego się nie da zrobić, ale firmę moją w Niemczech sprzedałam w momencie, kiedy czekałam na przeszczep wątroby, bo nie byłam w stanie się już nią zajmować.
Mhm.
Dlatego przyjeżdżając tutaj nie miałam obowiązków w Niemczech, a tutaj mam ich dosyć sporo, bo oprócz klubu mamy naszą firmę budowlaną.
Wiele osób Pani zatrudnia, z tego co rozmawialiśmy w kuluarach, także też jest to no, chyba solidna dawka pracy na co dzień dla Pani.
Tak, oczywiście, ale również sprawia mi przyjemność, ponieważ bardzo fajni ludzie są bardzo oddani i y, naprawdę przywiązani do tej firmy. I to widać i miło się z nimi pracuje i bardzo dobrze wszystko działa.
Cieszymy się, że na naszym fotelu zasiadają kobiety sukcesu, kobiety z wielkim sercem, no i twarde. Tak myślę, powiedzi-, dobrze powiedzieć, że to właśnie z tym sportowym duchem.
Tak.
Bardzo Pani dziękujemy za to, że przyjechała dzisiaj Pani do nas.
Dziękuję bardzo.
No a Państwa zapraszamy na krótki przerywnik.